Weź przystań na chwilę. Chwilę. Sobie poukładaj w głowie. Co jest tak naprawdę ważne. Ile znaczy drugi człowiek? Weź przystań na chwilę, sobie poukładaj w głowie, co jest tak naprawdę ważne, ile znaczy drugi człowiek, jakie masz ambicje, ile wiary siedzi w tobie, czy poświęcisz się dla bliskich, kiedy przyjdzie gorszy okres. Wybieram przystanek spokój, starczy już kłopotów, jak potrzebujesz wrażeń, ja tam popatrzę z boku. Weź już nie prowokuj, za sobą mnie nie ściągaj. Każdy ma własny rozum, można tłumaczyć bez końca. Ile razy nie kłamałaś, prawda wyjdzie na jaw. Zanim cokolwiek zrobisz, pamiętaj, wraca karma. Lepiej dwa razy pomyśl, czy to ci się opłaca, czy honor nie ważniejszy niż korzyść materialna. Moja przystań to rodzina, przyjaciele i wystarcza. Jak wpadnie parę groszy, to wypijemy szampana. Życie to są puzzle, które trzeba poukładać. Wszystko jest w naszych rękach, plus podejście i postawa. Nie ma rzeczy niemożliwych, rób jak serce podpowiada. Nie oglądaj się na innych, twoje życie, twoja sprawa. Trzeba spełniać swoje pasje, osiągać własne cele. Życie masz tylko jedno, nikt nie będzie żył za ciebie. Weź przystań na chwilę, sobie poukładaj w głowie, co jest tak naprawdę ważne, ile znaczy drugi człowiek, jakie masz ambicje, ile wiary siedzi w tobie, czy poświęcisz się dla bliskich, kiedy przyjdzie gorszy okres. Weź przystań na chwilę, sobie poukładaj w głowie, co jest tak naprawdę ważne, ile znaczy drugi człowiek, jakie masz ambicje, ile wiary siedzi w tobie, czy poświęcisz się dla bliskich, kiedy przyjdzie gorszy okres. Kto szuka, ten znajdzie swoją właściwą przystań. Na początku są góry, zaraz po nich są urwiska. Pomału, na spokojnie, musisz odnaleźć drogę. Uważaj tam na siebie, ostrożnie, krok za krokiem. Słońce na horyzoncie, łódkę widać z daleka. Już trochę mam za sobą, nie jest to lekki plecak. Zawsze pełny wiary, że dojdę dokąd zmierzam. Tobie tak samo życzę, z twardzikiem powodzenia. Wystawieni na próbę, ludzie co gonią marzenia. Żyjemy tu na ziemi, a chcemy dotknąć nieba. Kiedy życie zaskoczy, zmienią się priorytety. Kształtują doświadczenia, pokazują którędy. Niekoniecznie jest dobre to, co ładnie się świeci, bo często blask oślepia i zaburza autentyk. Nie daj się zakręcić, nie bądź obojętny. Kiedy ktoś woła pomóż, a los ci się odwdzięczy. Weź przystań na chwilę, sobie poukładaj w głowie, co jest tak naprawdę ważne, ile znaczy drugi człowiek, jakie masz ambicje, ile wiary siedzi w tobie, czy poświęcisz się dla bliskich, kiedy przyjdzie gorszy okres. Weź przystań na chwilę, sobie poukładaj w głowie, co jest tak naprawdę ważne, ile znaczy drugi człowiek, Jakie masz ambicje, ile wiary siedzi w tobie? Czy poświęcisz się dla bliskich, kiedy przyjdzie gorszy okres? Weź przystań na chwilę, chwilę. Sobie poukładaj w głowie, w głowie, co jest tak naprawdę ważne. Ważne. Ile znaczy drugi człowiek? Człowiek. Człowiek.